Większość ludzi uważa, że pewność siebie to nieskazitelna maska. Proste plecy, stanowczy głos, spojrzenie, które nigdy nie drży. Ale to jest najbardziej niebezpieczna pułapka, ponieważ im bardziej stara się udawać absolutną kontrolę, tym bardziej zależy ci na tym, że inni wierzą w twoje aktorstwo. A kiedy cała twoja wartość opiera się na postrzeganiu przez innych, wystarczy jedna chwila wątpliwości, aby ta fasada zaczęła pękać. Tego, czego nikt ci nie mówi, jest to, że prawdziwa pewność siebie nie tkwi w doskonałości, ale w wolności od jej potrzeby. Pomyśl o tym. Osoba naprawdę pewna siebie nie musi udowadniać, że jest pewna siebie, ponieważ nie czuje, że ma coś do udowodnienia. Nie ukrywa swoich wad, nie maskuje swoich lęków, nie ćwiczy zdań, aby brzmieć niezwyciężenie. Wie, że pokazanie się jako człowiek, nawet z błędami i sprzecznościami, nie odbiera mu wartości. Dodaje mu więcej. Prawdziwa siła to nie tarcza, którą nosisz każdego dnia, aż złamie cię kręgosłup, ale zdolność do chodzenia bez niej, ufając, że możesz się utrzymać, nawet gdy inni widzą twoje słabości. To nie jest wiadomość, abyś naiwnie opuścił swoją obronę. To zaproszenie do przestania walczyć o obronę obrazu i zacząć żyć z miejsca o wiele silniejszego. Surowej autentyczności, tej, która nie zawsze będzie zrozumiała, która może niepokoić lub wywoływać odrzut, ale która całkowicie do ciebie należy. Ponieważ jedyna pewność siebie, która nie upada, to ta, która rodzi się z akceptacji siebie samego, ze swoim światłem i cieniem i nigdy nie negocjuje swojej prawdy, aby pasować do formy kogoś innego. 1. Niewidzialny ciężar, który nosisz, nie zdając sobie z tego sprawy. Istnieją obciążenia, których nie widać, ale które wyginają ci plecy bardziej niż jakikolwiek ciężar fizyczny. Nie mają formy, koloru ani dźwięku, ale ciągniesz je za sobą każdego dnia, jakby były częścią ciebie. To oczekiwania innych, ciche porównania, obietnice, których nigdy nie złożyłeś, ale których świat oczekuje, że spełnisz. A najbardziej niebezpieczne jest to, że tak bardzo przyzwyczajasz się do ich noszenia, że pewnego dnia zapominasz, że nie są twoje. Chodzisz z tym ciężarem, jakby to było naturalne, jakby to było to, co cię definiuje, aż twoja tożsamość kończy się zbudowana na wymaganiach, o które nigdy nie prosiłeś. Psychologia nazywa to przewlekłym obciążeniem emocjonalnym, zbiorem przekonań i presji, które gromadzą się tak regularnie, że mózg integruje je jako normalne. Tragiczne jest to, że im bardziej je akceptujesz, tym bardziej oddalasz się od siebie. Zaczynasz podejmować decyzje, aby nie zawieść, aby nie zawalić, aby spełnić scenariusz, którego nigdy nie napisałeś. I to jest moment, w którym fałszywe poczucie pewności siebie najlepiej się maskuje. Zachowujesz się, jakby wszystko było pod kontrolą, kiedy w rzeczywistości każdy twój krok jest uwarunkowany ciężarem, którego nie wybrałeś.
Wyobraź sobie, że twoje życie to dom, a za każdym razem, gdy akceptujesz oczekiwanie, które nie pochodzi od ciebie, ktoś zostawia kamień w twoim plecaku. Na początku tego nie zauważasz, ale z czasem chodzenie po swoim własnym domu staje się męczące. Zmęczenie nie wynika z przebytej odległości, ale z nagromadzonego ciężaru. To ciągłe zmęczenie, którego nie potrafisz wyjaśnić, to nie brak energii, to brak autentyczności. Uwalnianie się od tego niewidzialnego ciężaru nie zaczyna się od wielkiego, heroicznego czynu. Zaczyna się od prostego, ale radykalnego gestu, zidentyfikowania, które obciążenia są twoje, a które nie. Zapytaj siebie, czy to, co robisz, wynika z prawdziwego pragnienia, czy z narzuconego oczekiwania. Jeśli odpowiedź brzmi druga, masz kamień, który możesz zostawić na ziemi. I za każdym razem, gdy to zrobisz, zauważysz coś. Twój głos będzie brzmiał bardziej stanowczo. Nie dlatego, że go ćwiczysz, ale dlatego, że już nie mówi pod ciężarem obcego scenariusza. Prawdziwe poczucie pewności siebie nie buduje się przez noszenie więcej, ale przez porzucenie tego, co nigdy nie powinno być w twoich rękach. A kiedy w końcu chodzisz lekko, nie musisz udowadniać siły. Wydobywasz ją naturalnie, bo już nie jesteś zajęty podtrzymywaniem ciężaru, który cię pochylał. To, co inni zobaczą jako pewność siebie, nie będzie aktu, będzie twoim stylem życia. Bo jedynym ciężarem, który zasługuje na to, aby ci towarzyszyć, jest ciężar twojej własnej prawdy i ten, choć czasem boli, nigdy ci nie łamie pleców. 2. Zbroja, która cię chroni, ale także cię przykuwa. Wszyscy mamy zbroję. Nie jest ona zrobiona z metalu, ale z nawyków, wyćwiczonych odpowiedzi i przemyślanych gestów, które mają na celu uniemożliwienie innym dotknięcia tego, co uważamy za kruche. To ten obraz absolutnej kontroli, który pokazujesz, aby nikt nie domyślił się twoich niepewności. I tak, na początku to działa. Chroni cię przed oceną, krytyką, bezpośrednim wystawieniem na widok publiczny. Ale z czasem to, co zaczęło się jako obrona, zamienia się w więzienie. Zbroja, którą stworzyłeś, aby przetrwać, zaczyna ci przeszkadzać w życiu. W psychologii jest to związane z sztywnymi mechanizmami obronnymi, strategiami, które kiedyś ci pomogły, ale które powtarzane automatycznie izolują cię od prawdziwych doświadczeń. Myślisz, że jesteś bezpieczny, ale tak naprawdę jesteś uwięziony w postaci, która już cię nie reprezentuje. Nie pozwalasz innym na zobaczenie ciebie z obawy, że odkryją twoją wrażliwość, a nie zdając sobie z tego sprawy, nie pozwalasz również sobie na jej zobaczenie.
Problem polega na tym, że zbroja nie tylko blokuje ataki, blokuje również pieszczoty, szanse, autentyczne połączenia. Sprawia, że jesteś niedostępny nawet dla osób, które naprawdę chcą się do ciebie zbliżyć. A najbardziej paradoksalne jest to, że im mocniejsza jest twoja tarcza, tym bardziej stajesz się wewnętrznie kruchy. Ponieważ wszystko, co negujesz lub tłumisz, nadal rośnie w cieniu, czekając na moment wyjścia. Wyobraź sobie życie w pancerzu przez 24 godziny. Tak, nikt nie będzie mógł cię łatwo zranić, ale również nie będziesz mógł poczuć deszczu na skórze, uścisku kogoś, kto cię obchodzi, czy lekkości chodzenia bez ciężaru. Z zbroją na sobie cały czas twoje życie staje się ćwiczeniem wytrzymałości, a nie pełni. Rozmontowanie tego fałszywego pomysłu na siłę oznacza odważenie się na otwarcie szpary w swojej zbroi. Nie po to, aby wszystko naraz wystawić na pokaz, ale aby pozwolić sobie na doświadczanie życia bez stałego filtra strachu. To patrzenie komuś w oczy bez psychicznego przygotowywania następnej odpowiedzi. To pozwolenie sobie na przyznanie, że coś cię dotyka, bez traktowania tego jako porażki. To zrozumienie, że twoja wartość nie wzrasta, ponieważ nikt nie może cię dotknąć, ale dlatego, że uczysz się być obecnym nawet wtedy, gdy coś jest w stanie to zrobić. Praktykowanie tego na co dzień może być tak proste, jak podzielenie się opinią bez łagodzenia jej, aby zadowolić, lub poproszenie o pomoc bez poczucia, że to obniża twój wizerunek. To małe czyny, które powtarzane uczą cię, że twoje bezpieczeństwo nie zależy od utrzymania się nieprzeniknionym, ale od wiedzy, że możesz się utrzymać, nawet kiedy wpuszczasz innych. Prawdziwa siła nie polega na posiadaniu doskonałej zbroi, ale na wiedzy, kiedy ją odłożyć. Ponieważ choć chroni cię, także odbiera ci doświadczenie bycia widzianym takim, jakim jesteś, a na końcu nikt nie może naprawdę szanować tego, czego nie zna. Kiedy to zrozumiesz, twoje zaufanie przestanie być przebraniem i stanie się czymś, co oddycha razem z tobą. 3. Kiedy twoje milczenie krzyczy głośniej niż twoje słowa. Milczenie może być schronieniem lub więzieniem. Czasami milczysz, bo wybierasz słuchać, bo wiesz, że nie wszystko zasługuje na odpowiedź, bo nauczyłeś się, że nie zawsze trzeba mówić, aby mieć głos. Ale innym razem milczysz ze strachu. Strachu przed pomyłką, niewygodą, że twoja prawda stanie się bronią przeciwko tobie. I wtedy twoje milczenie zaczyna krzyczeć nie to, co chcesz powiedzieć, ale wszystko, co próbujesz ukryć. Psychologia zna to jako inhibicję ekspresyjną, tłumienie tego, co czujesz lub myślisz, aby uniknąć konfliktu lub zewnętrznego osądu. Problem polega na tym, że ciało nie rozróżnia między tym, co milczysz, a tym, co tłumisz.
Prędzej czy później ta niewyrażona energia manifestuje się jako napięcie, niepokój, bezsenność lub niejasne uczucie bycia odłączonym od siebie. A najbardziej ironiczne jest to, że podczas gdy próbujesz się chronić, zachowując milczenie, kończysz pokazując dokładnie to, co próbujesz ukryć. Twój wzrok, twoja postawa, twoje gesty, wszystko mówi za ciebie. Pomyśl o szklance pełnej wody. Jeśli ruszasz nią ostrożnie, wszystko pozostaje stabilne. Ale jeśli potrząsniesz nią zbyt mocno, nawet jeśli tego nie chcesz, woda się wylewa. Tak działa twój świat wewnętrzny. Możesz próbować utrzymać wszystko w sobie, ale wystarczy gwałtowny ruch, niespodziewana sytuacja, krytyka, strata, aby wszystko, czego nie powiedziałeś, wyszło naraz, bez filtra i z większą siłą niż sobie wyobrażałeś. Praktykowanie świadomego milczenia jest inne. To decyzja, kiedy mówić, a kiedy nie, ale z spokoju, a nie ze strachu. Oznacza to, że jeśli zdecydujesz się milczeć, nie dlatego, że czujesz, że twój głos nie ma znaczenia, ale dlatego, że wiesz, że nie wszystkie momenty zasługują na wypełnienie słowami. A kiedy decydujesz się mówić, robisz to bez nagromadzonego ciężaru lat autocenzury. W codziennym życiu może to zacząć się od czegoś tak małego jak wyrażenie opinii w grupie, gdzie normalnie tylko byś przytakiwał. Albo powiedzieć komuś, to mi się nie wydaje sprawiedliwe, kiedy wcześniej byś się uśmiechnął, aby uniknąć napięcia. Są to gesty, które mogą wydawać się nieistotne, ale każdy z nich jest cegiełką, którą zdejmujesz z muru, który zbudowało twoje milczenie. Prawdziwe zaufanie nie mierzy się ilością słów, które możesz wypowiedzieć, aby zrobić wrażenie, ale twoją zdolnością do mówienia, co myślisz bez drżenia i do milczenia, kiedy robisz to z wyboru, a nie z uległości. Bo są milczenia, które chronią, ale są też milczenia, które cię wymazują. A jeśli pozwolisz, aby twój głos zniknął na zbyt długo, pewnego dnia odkryjesz, że inni przestali go szukać. Kiedy udaje ci się sprawić, że twoje milczenie i twoje słowa pochodzą z tego samego miejsca autentyczności, nie musisz już udawać siły. Przekazujesz ją nawet w najkrótszym z twoich gestów. 4. Ukryte lustro, które ujawnia, kim naprawdę jesteś. Nie wszystkie lustra pokazują twój fizyczny odbicie. Są lustra bardziej niebezpieczne, bardziej niewygodne. Te, które ujawniają to, co nosisz w sobie. To sytuacje, ludzie i momenty, w których niespodziewanie widzisz siebie bez filtrów i makijażu. To nie jest uprzejme odbicie. To jest odbicie, które zmusza cię do skonfrontowania się z tym, co wolisz ignorować. A większość w obliczu tego lustra woli odwrócić wzrok. To ukryte lustro pojawia się w rozmowie, kiedy czujesz się osaczony, w krytyce, która uderza mocniej niż powinna, w błędzie, który ujawnia niepewność, którą myślałeś, że pogrzebałeś. I tam, w tej automatycznej reakcji, którą czujesz, jest twój prawdziwy obraz.
Nie ten, który ćwiczysz, aby pokazać pewność siebie, ale ten, który pojawia się, gdy twoja kontrola się załamuje. W psychologii to jest powiązane z koncepcją projekcji. Wszystko, co negujesz lub odrzucasz w sobie, ma tendencję do pojawiania się w przebraniu w twoim postrzeganiu innych. Dlatego czasami to, co najbardziej cię irytuje w innej osobie, jest odbiciem czegoś, co nie chcesz zaakceptować. To jest lustro, którego najbardziej się boimy, ponieważ konfrontuje nas z naszymi sprzecznościami, lękami i słabościami. Problem polega na tym, że jeśli zawsze unikasz tego odbicia, nigdy naprawdę nie poznasz siebie. A prawdziwe zaufanie może być zbudowane tylko na brutalnie szczerej samowiedzy. Udawanie siły bez spojrzenia w to lustro jest jak budowanie domu na niestabilnym gruncie. Bez względu na to, jak nienagannie wygląda, każde trzęsienie ziemi spowoduje jego upadek. W codziennym życiu nauka korzystania z tego lustra oznacza przestanie uciekać od tego, co cię niepokoi. Oznacza to zapytanie siebie po intensywnej reakcji. Jaką część mnie to pokazuje? Może to być zraniona duma, niepewność, że nie czujesz się wystarczający, lub nawyk mierzenia swojej wartości przez zewnętrzną akceptację. Nazwanie tego jest pierwszym krokiem do jego dezaktywacji. Prosty przykład. Jeśli ktoś cię przerywa i czujesz nieproporcjonalny gniew, prawdziwe odbicie może nie być brakiem szacunku tej osoby, ale twoim strachem przed byciem niewidocznym. To jest moment, w którym możesz zdecydować, czy chcesz nadal karmić tę ranę, czy zacząć ją leczyć. Prawdziwa siła nie polega na eliminowaniu tych niewygodnych odbić, ale na nauce patrzenia na nie bez załamania. Akceptowanie, że nie jesteś doskonały i że to nie umniejsza twojej wartości, ale czyni cię bardziej ludzkim. Ponieważ na końcu ten, kto odważy się spojrzeć na siebie w tym ukrytym lustrze, przestaje żyć, aby podtrzymywać obraz i zaczyna żyć, aby podtrzymać siebie. I to jest rodzaj zaufania, które nie ginie, gdy okoliczności się zmieniają. Jest zakotwiczone w prawdzie, a nie w wyglądzie. 5. Więzienie, które sam zbudowałeś, aby pasować. Nie wszystkie więzienia mają widoczne kraty. Niektóre są niewidoczne, a najgorsze jest to, że to ty sam je zbudowałeś, cegła po cegle, w swoim dążeniu do przynależności. Za każdym razem, gdy milczałeś, aby nie sprawiać kłopotów, za każdym razem, gdy naśladowałeś opinię, aby nie zostać na zewnątrz, za każdym razem, gdy dostosowywałeś się do oczekiwań grupy, stawiałeś nowy mur. A na początku ta konstrukcja wydaje się dawać ci poczucie bezpieczeństwa, mniej konfliktów, więcej akceptacji, więcej uśmiechów zatwierdzających. Ale z czasem odkrywasz, że to, co zyskujesz, to cela przebrana za schronienie. W psychologii jest to związane z konformizmem społecznym i potrzebą przynależności.
Ludzki mózg jest zaprogramowany, aby unikać odrzucenia przez grupę, ponieważ w naszej ewolucyjnej przeszłości bycie na zewnątrz mogło oznaczać śmierć. Dziś nie mamy już tego fizycznego ryzyka, ale umysł nadal reaguje, jakby było kluczowe, aby pasować. Dlatego wiele osób rezygnuje z autentyczności, aby utrzymać iluzję akceptacji. Problem polega na tym, że im dłużej tak żyjesz, tym więcej tracisz siebie, a tym trudniej jest przypomnieć sobie, kim byłeś przed rozpoczęciem dostosowywania się. Pasowanie za wszelką cenę to jak noszenie maski, której nigdy nie zdejmujesz. Może uda ci się oszukać innych, ale prędzej czy później prawdziwy koszt się ujawni. Tracisz swój głos, swoje zdanie i swoją emocjonalną wolność. Zaczynasz żyć według tego, kim powinieneś być, a nie kim naprawdę jesteś. A najokrutniejsze jest to, że wiele z tych osób, dla których się dostosowywałeś, nawet by nie zauważyło, gdybyś pewnego dnia zniknął. Zerwanie z tym więzieniem zaczyna się od zidentyfikowania jego murów. Zapytaj siebie, jakie decyzje podejmuję tylko po to, aby nie sprawiać kłopotów? Jakie części siebie ukrywam z obawy przed odrzuceniem? Nie chodzi o szukanie konfliktu z pustego buntu, ale o świadome wybieranie, kiedy się dostosować, a kiedy stanąć mocno. W codziennym życiu może to oznaczać powiedzenie nie na zaproszenie, którego nie chcesz przyjąć, wyrażenie niepopularnej, ale autentycznej opinii lub przyznanie, że coś nie jest dla ciebie, mimo że wszyscy wokół ciebie to celebrują. Prawdziwe zaufanie nie bierze się z bycia akceptowanym przez wszystkich, ale z możliwości spojrzenia w lustro, wiedząc, że nie zdradziłeś siebie, aby to osiągnąć. I tak, bycie autentycznym oznacza, że niektórzy się oddalą, ale to również oznacza, że ci, którzy zostaną, zrobią to, bo cenią twoją prawdę, a nie twój przebranie. Kiedy burzysz mury tego więzienia, na początku poczujesz zawroty głowy. Świeże powietrze jest niewygodne po latach zamknięcia, ale wkrótce odkryjesz, że wolność bycia sobą waży znacznie mniej niż bezpieczeństwo dopasowania. I wtedy zrozumiesz, że siła nie leży w dostosowywaniu się, aby przynależeć, ale w przynależeniu do siebie, nawet jeśli oznacza to chodzenie samemu przez jakiś czas. 6. Najsubtelniejszy gest, który zdradza twoją niepewność. Nie zawsze drżący głos czy niespokojne ręce zdradzają twoją niepewność. Czasami jest to coś tak minimalnego, że nawet nie zdajesz sobie sprawy, że to robisz. Unikasz czyjegoś spojrzenia, dotykasz twarzy podczas mówienia, lekko się kurczysz, uśmiechasz się, kiedy naprawdę nie ma nic, co by cię rozbawiło. Małe, automatyczne gesty, które wysyłają wiadomość przed twoimi słowami: nie jestem do końca pewien siebie.
Ludzki mózg jest zaprojektowany do wykrywania mikroekspresji i sygnałów niewerbalnych. Psychologia społeczna wykazała, że ludzie interpretują świadomie lub nie postawę, ton i gesty przed przetworzeniem treści tego, co mówisz. To oznacza, że możesz wypowiedzieć najpewniejsze na świecie zdanie, ale jeśli twoje ciało opowiada inną historię, to właśnie jej ludzie uwierzą. Najciekawsze jest to, że te gesty nie pojawiają się dlatego, że jesteś słaby, ale dlatego, że próbujesz kontrolować wrażenie, które wywołujesz. A w tym wysiłku, aby wydawać się pewnym siebie, twoje ciało reaguje, jakbyś był pod groźbą, wysyłając subtelne sygnały napięcia. Problem polega na tym, że im bardziej próbujesz je ukryć, tym bardziej je wzmacniasz. To jak próba zatrzymania ruchu jeziora poprzez uderzanie w wodę, jedynie tworzysz więcej fal. W codziennym życiu te gesty mogą stać się wzorcem. Przerywasz się, aby poprawić to, co mówisz, mówisz zbyt szybko, aby wypełnić ciszę, patrzysz na ziemię, kiedy otrzymujesz komplement. Są to mechanizmy ochronne przed dyskomfortem, ale ostatecznie potwierdzają wiadomość, której obawiasz się przekazać. Przerwanie tego cyklu nie oznacza zmuszania się do udawania pewności siebie. Oznacza to trening świadomości własnego ciała. Przed wejściem na spotkanie, ważną rozmowę czy moment ekspozycji, zrób przerwę. Oddychaj głęboko, postaw obie stopy na ziemi, zrelaksuj ramiona. Poczuj przestrzeń, którą zajmujesz i nie próbuj jej zmniejszać. Ta stabilna obecność fizyczna wysyła sygnał wewnętrzny i zewnętrzny. Jestem tutaj i mogę się utrzymać. W psychologii nazywa się to spójnością między językiem werbalnym a niewerbalnym. Kiedy to, co mówisz i to, co twoje ciało wyraża, są zgodne, ludzie odczuwają autentyczność. A autentyczność bardziej niż jakakolwiek wyćwiczona poza budzi szacunek i prawdziwe zaufanie. Nie chodzi o eliminowanie każdego gestu, który zdradza nerwy, ale o zrozumienie, skąd one pochodzą. Jeśli nauczysz się je rozpoznawać, zamiast z nimi walczyć, przestaną cię dominować. Nawet lekkie drżenie w głosie może być postrzegane jako szczerość, jeśli twoja postawa i spojrzenie podtrzymują twoją wiadomość. Prawdziwa pewność siebie to nie brak niepewności, ale zdolność do niepozwalania tej niepewności decydować za ciebie. A kiedy to osiągniesz, nie musisz już ukrywać się za kontrolowanymi gestami. Twoja obecność, nawet w ciszy, zaczyna mówić za ciebie. A to jest język, którego nie można udawać. 7. Dokładny moment, kiedy przestajesz należeć do siebie. Nie dzieje się to nagle. Nie ma żadnego jasnego sygnału, który by cię ostrzegł. Od tego momentu już nie należysz do siebie. Dzieje się to powoli, w małych ustępstwach, które wydają się nieszkodliwe. Pewnego dnia zgadzasz się na coś, czego nie chcesz, aby uniknąć kłopotów. Innego dnia zmieniasz swoje słowa, aby lepiej pasowały do tego, czego inni oczekują.
I nie zauważając tego, zaczynasz ustępować miejsca w swoim życiu, aż pewnego dnia budzisz się i zauważasz, że twoje decyzje, priorytety, a nawet myśli krążą bardziej wokół innych niż ciebie. To jest dokładny moment, kiedy przestajesz należeć do siebie. W psychologii jest to związane ze stratą wewnętrznej autonomii, kiedy oś twoich wyborów przesuwa się z twojego kryterium na zewnętrzne akceptacje. Możesz to ukrywać pod płaszczykiem życzliwości, zaangażowania czy adaptacji, ale w gruncie rzeczy jest to ciche porzucenie własnego głosu. A najbardziej niebezpieczne jest to, że czuje się to jako normalne, ponieważ jest ukryte w gestach, które społecznie są cenione. To porzucenie siebie ma wysoką cenę. Zaczynasz czuć pustkę, której nie rozumiesz, bo na pozór wszystko jest w porządku. Wywiązujesz się ze swoich obowiązków, uśmiechasz się, kiedy trzeba, otrzymujesz pochwały, ale coś w środku pozostaje niespokojne. To część ciebie, która wie, że handlujesz swoją prawdą za akceptację. I ta część nie milczy na zawsze. Odzyskanie swojego poczucia przynależności nie oznacza odcięcia się od świata ani ciągłego konfliktu. Oznacza nauczenie się rozpoznawania momentu, kiedy decyzja przestaje być świadomym aktem i staje się osobistym ustępstwem. W codziennym życiu może to zacząć się od małych gestów. Nie śmiejesz się z dowcipu, który nie wydaje ci się śmieszny, mimo że wszyscy się śmieją. Wyrażasz niezgodę, mimo że nikt cię nie popiera. Dajesz sobie czas na zastanowienie, zanim zgodzisz się na coś, o co cię proszą. Prawdziwym wyzwaniem jest to, że kiedy zaczynasz znów wybierać siebie, niektórzy mogą poczuć się niekomfortowo. I tu jest próba. Jeśli twoja wartość zależy od tego, czy wszyscy czują się z tobą komfortowo, nigdy nie była twoja od początku. Prawdziwe zaufanie nie mierzy się ilością osób, które cię akceptują, ale twoją zdolnością do pozostania wiernym sobie, nawet kiedy twoja decyzja nie jest popularna. W momencie, kiedy znowu do siebie należysz, coś zmienia się w twoim sposobie bycia na świecie. Nie musisz podnosić głosu, aby się narzucić, ani tłumaczyć każdego kroku, który robisz. Twoja sama obecność komunikuje, że nie jesteś gotowy żyć życiem dyktowanym przez oczekiwania innych. I ta pewność, choć nie wszyscy ją zrozumieją, sprawia, że twoja autentyczność staje się magnesem dla tego, co naprawdę ma znaczenie. Bo jedyną rzeczą gorszą od utraty kogoś jest utrata siebie i dalsze udawanie, że wszystko jest w porządku.
8. Sztuka bycia zauważonym bez konieczności szukania tego. W świecie, który nagradza hałas, ciągłą ekspozycję i desperackie poszukiwanie uwagi, pomysł bycia zauważonym bez proszenia o to wydaje się prawie niemożliwy. Wpoiło nam się przekonanie, że aby mieć znaczenie, musimy zawsze pokazywać, udowadniać, rywalizować o miejsce w czyimś spojrzeniu. Ale ironią jest, że prawdziwa obecność nie jest budowana poprzez gonić za reflektorami, ale poprzez kultywowanie czegoś tak solidnego, że świeci nawet w cieniu. W psychologii społecznej istnieje pojęcie cichej obecności, zdolności do wywierania wpływu bez konieczności narzucania się. Nie chodzi o ukrywanie się, ale o bycie tak spójnym między tym, co myślisz, mówisz i robisz, że sam sposób, w jaki jesteś, przyciąga uwagę. To wpływ, który nie szuka przekonania, ale inspiruje. I jest to jedna z najczystszych form zaufania, ponieważ nie zależy od strategii mających na celu zaimponowanie, ale od pewności, która emanuje z autentyczności. Problem polega na tym, że jesteśmy trenowani do robienia przeciwnego. Ćwiczymy uśmiechy, mierzymy nasze słowa, obsesyjnie zastanawiamy się, jak wyjdziemy w umysłach innych. Wszystko to jest tylko próbą kontrolowania percepcji, która w rzeczywistości nigdy nie była w naszych rękach. A im bardziej zależy ci na tej kontroli, tym bardziej oddalasz się od swojego centrum. Bycie zauważonym bez szukania tego zaczyna się od niewygodnej prawdy. Nie wszyscy cię docenią, a to nie jest zagrożenie, to wolność. Ponieważ w momencie, gdy akceptujesz, że twoja wartość nie jest mierzona ilością oczu, które cię obserwują, możesz przestać męczyć się, próbując zadowolić wszystkich. Ta energia jest uwalniana, aby skupić się na tym, co naprawdę ma znaczenie. Żyć zgodnie z twoimi zasadami, inwestować w to, co kochasz, otaczać się tym, co cię odżywia. Na co dzień oznacza to przestanie wchodzenia w rozmowy tylko po to, aby potwierdzić swoją obecność. Pracować z doskonałością, nawet gdy nikt cię nie obserwuje, lub utrzymanie swojej postawy w dyskusji bez konieczności podnoszenia tonu. Są to małe działania, które powtarzane generują własny ciężar. Ludzie zaczynają to zauważać nie dlatego, że krzyczysz, ale dlatego, że to czują. Autentyczne zaufanie nie jest osobistą kampanią reklamową. To stan wewnętrzny, który nieuchronnie jest projektowany na zewnątrz. To ta spokój, który przekazujesz, kiedy nie jesteś zdesperowany, aby coś udowodnić. Ta jasność w twoim spojrzeniu, która nie szuka aprobaty, ten szacunek, który inspirujesz, ponieważ nie jesteś gotów do negocjacji twojej istoty.
Kiedy opanujesz sztukę bycia zauważonym bez szukania tego, zdajesz sobie sprawę, że uwaga, która przychodzi, nie jest przypadkowa, jest odbiciem konsekwencji, z jaką żyłeś. I wtedy rozumiesz, że prawdziwe uznanie nie jest proszone, jest zdobywane, nawet w ciszy, ponieważ świat zawsze kończy zauważając kogoś, kto nie musi być zauważony, aby być obecnym.